Siema, to znowu ja, utrzymujemy tempo. Marty's Escape, czyli będziemy uciekać pasiastem. O, oczywiście handlarze mefedronem są obecni w tym oto chapterze również.
Marty.
Mnie tu trochę mało obchodzi taka cenka, spoko.
Now follow me to Darnell.
Kolejne trzy karty. Co tu odblokowujemy?
Good work. Now get the remaining power cards from the other two operatives.
Prawdopodobnie skradanie, z tego co pamiętam. To jest kursor na prawo, na lewo wyszedł. Oczywiście. Zapominam o tym. Kurwa, znowu będę miał te tiki. No dobra, ale postaram się ich uskuteczniać.
Hey, yeah! Hey, Nick.
Wielbłąd nam rzuca kartę, zajebiście. Bardzo super, nie da się kopnąć pingwina. A to akurat słabe.
Good kick. Careful, Stripes. Careful.
Nie, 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 nie.
Oh, yeah! Feels good.
To było bliskie.
Come on!
What?
I dostałem kolejną kartę, trzecią. Już odblokowujemy w tym momencie.
Hey, I'm looking for... Are you okay?
Nie jestem za cicho.
Yeah, man, I'm great. Fantastic. It's just like, I've got this horn, you know, and I just...
Trochę mnie to mało obchodzi, ziomek. Co, skradanie? Tak. Nick.
Hey, now that you have the crawl ability, you should probably go meet up with your penguin friend again.
Nick. Dobra, kopa masz. I my się tutaj wracamy, bo tutaj było prawdopodobnie jakieś monety. A nie, to jest klucz.
Outstanding. Now that you've got the key, follow me to the yellow gate.
Tutaj trzeba było wrócić. Oczywiście klatka spada poniżej 30.
Take that!
Około 20 klatek na sekundę. Zawrotne.
Welcome to Zone Ostrich, my monochromatic friend.
No weźmiemy sobie te tiki-tiki.
There's a gate to Zone Monkey over there at 3 o'clock. You go talk to those oversized birds and see if they know anything.
Pingwiny pewnie mają jakiś sekretny interes. Tutaj sobie zobaczcie, no kurczę.
We'll reconnoiter at the drop zone.
Sam musiał, zrobię sobie dziurkę, nie? Zrobię sobie dziurkę.
Look out!
A nam to już nie pomoże.
Careful, Stripes, careful.
No to jest trochę brutalna gra. Nie wiem, czy YouTube przypadkiem mi nie zbanuje za tą grę.
Marty.
Pięknie, dobra, mogę skakać przez to?
Now follow me and crawl into Zone Bird.
Tak. O, to są monety.
Feels good.
No to tam jeszcze pójdziemy. Tam coś się kryje. Mogę tak słonia kopnąć? Tak, dobra. Monetka, monetka, tutaj jeszcze złota. Coś tu? O, tiki tiki. Jestem pod wrażeniem szczegółowości tych tekstur. Te cegiełki to nawet nie widać, że to są cegły. Ale z którego to jest roku gra? Piątego chyba. Tak na piąty to jest średnie. Średnio wykonana.
Oh, yeah!
Tam czegoś nie było, po co miałbym wrócić, po co miałbym iść, po co miałbym coś...
Feels good.
A chyba tu będę nadwracał. Już nie pamiętam. Dobra.
Using your crawl ability, crawl by the hedges.
A. Dobrze, domyślam się, ale chyba zrobiłem inaczej.
Watch it, kid. I'll be on the opposite side of this bird cage.
Nie, nie zrobiłem, po prostu zrobiłem tak.
Niezła zebra. Nie damy mu kopa. Brutalne, brutalne.
Look out!
I hear hooves, and I hate hooves.
Aha. No i złapali. Zamiast uciekać, to stój w miejscu. No, inteligentny.
Do not be discouraged, Marty.
Co? A, jak już wyeliminowałem, to już go nie ma.
They can't hold us in here forever.
No dobra. Czekamy, aż się obróci po prostu. No to nieźle, co ty tam patrzysz? Widzisz? <laughs> Normalnie.
Don't say it, don't say it. I've heard it all. Kick the poles.
The Poles.
Careful.
Dobra. O nie. Jest. Te ich reakcja to jest coś pięknego. Klucz. Drgawek dostał? Śledzony jakiś pewnie jest. Co ja muszę tutaj uczynić? A, my wróciliśmy do tego miejsca. Pingwin tym razem otworzył nam bramkę, nie musieliśmy się skradać.
If a guard is...
Ale brzydki. My wiemy, co tu robić. Na logikę. Dobra, jednak nie wiemy. Tiki tiki, monetka, jeszcze jedno tiki tiki. Ile tych tiki tiki tu jest? Czemu tiki tiki mam 3? Ja miałem więcej. Dobra, wywalone.
Monkey zone, here we come.
O, w ciemność. Porwało pingwina.
We're in zone monkey. Watch it, kid.
Zone Monkey? A, małpy tu są, dlatego jest Zone Monkey.
Marty, come over here, quietly.
Szczerze nie domyśliłem się. Chyba bokiem muszę przejść, bo tutaj jest zastawione.
Feels good.
To jest sekretne coś. Są monetki. Uuu, złota. O, tiki tiki. A mogę się tu dostać? Nie.
Look out.
Dobra, walniemy tak na razie. No. Dwie monetki nadali. Zamknij mordę. O kurczę, on musi nam mieć naprawdę mocne kopnięcie, że... Jeszcze raz? Nie, nie, nie. Tego człowieka w głowę. A, bo on znika. O mój Boże.
Oh yeah! Feels good.
Careful, Stripes, careful.
I co ja mam teraz z nim zrobić? A, wskoczyć tu mu...
You better run, zebra.
Chyba nie. Albo chyba tak, tylko że...
You'll not make it out of this zoo if you allow the guards to see you.
Rozegrać tu trochę lepiej.
Keep your head up and your eyes open.
Wpadają mi włosy do oczu. I to jest trochę lipna sytuacja. Dobra, niech się obróci, niech się obróci. No obraca się, ziomek. No patrzcie ten timing teraz. No dobra. Nie, tak się udało. Tu kopniemy i... Kosz. Monetka. A, no nie. Kop. Dobra. Rzucamy kluczyk. A to jest minimapka tego pokazana nawet. No to ciekawe. Szczegół, na który nie zwróciłem uwagi.
Tego kosza chyba miałem nie kopać. On chyba brał coś od tych pingwinów. No, o, ile monet. Bogactwo. 63 już.
Watch it, kid.
Nie wiem, jak długi jest ten chapter.
I have no idea.
Na razie 7 minut. Minus początek. 6,5.
A ruckus? I hate.
I mamy ten kosz, bo kopnąłem go tak bezmyślnie, że mamy.
Look out.
Zrespił się pingwin, pewnie ustawił do pionu.
Oh, yeah! Feels good.
Dobra, wszystko w porządku. Nie wiem, oni muszą mieć IQ złotej rybki. No, przepraszam bardzo, ale no, nie chcę urażać ich, bo ja nie jestem taki niemiły.
Careful, Stripes, careful.
Ja po prostu chcę stwierdzać fakty, no mi się przynajmniej tak wydaje, no. I to jest troszkę przykre.
Watch it, kid. Look out. Careful, Stripes, careful.
A, nie mogę. Wow, wow. Nie mogę obracać tą myszką, bo mi kursor wywali na lewo na monitor. Ale tam, a widziałem tego strika. Trzeba walnąć ten wózek i...
Feels good.
O ja, patrzcie to, ja nie mogę. I oni nie zauważyli, to leciało przez dobre 2 sekundy. Nikt nie widział. Oni znokautowani, ledwo żyją.
Take that.
No przecież odskoczyć nie można, chociaż te bemsuny mieli, to nie tak łatwo. A ty ziomek co?
Oh! How'd you get loose?
Widzę to mocno na psa.
You better watch it. I ain't one of those wimpy nature video zebras.
Śmieciu. Albo on zagwizda po Zoo Hunter. To niszczymy Zoo Hunter, nie? Kurde, jak tu leci. Jaki projectile. Kop. Aha, złapali nas. Nie mogę pobiec w inną stronę. Nie mogę uciec. Jak złapali, to złapali. Marty jest prawilniakiem.
Oh, yeah! Feels good.
Marty przestrzega zasad. Marty to jest dobry chłopak z osiedla. Ale no niestety... <laughs> Wow, to było bliskie. Ale niestety...
Oh!
Przestrzega tych zasad, ale... Lepiej, żeby nie przestrzegał na naszą korzyść.
You missed me. Duck here.
W sensie, na naszą korzyść to by było lepiej, nie? Wiadomo, o co chodzi.
I ain't gonna let you get away this time.
No, długo to spada, no nie powiem. Oj, mamy śmierć na ekranie, nie? Śmierć na ekranie, nie? Tragedia. Co się dzieje z tymi grami dla dzieci? <laughs> Emotkę na nim walną. <laughs> Emotkę na nim walną. Emotkę na nim walną, nie? Fortnite emote. O, już? 10 minut? Dobra. Siemanko.